Szpital od ponad dwóch lat rozwija się również w, na, w materii psychiatrii dzieci i młodzieży. Na terenie szpitala od ponad dwóch lat funkcjonuje poradnia zdrowia psychicznego dla dzieci, natomiast od stycznia obecnego roku uruchomiliśmy również poradnię psychologiczną dla dzieciaków, ponieważ w zakresie ambulatoryjnych świadczeń psychiatrycznych dla dzieci i młodzieży weszliśmy na drugi poziom referencyjny. Ze względu na potrzeby, które obserwujemy na bazie funkcjonowania naszych poradni, staramy się już od, od kilku miesięcy i zamierzamy zrealizować projekt polegający na utworzeniu oddziału całodobowego dla dzieciaków. Taki mamy plan. Wiąże się on z modernizacją pawilonu numer siedem na terenie szpitala dla potrzeb całodobowego oddziału psychiatrycznego dla dzieci.
Działamy w tym kierunku, żeby w przyszłym roku stworzyć tutaj także oddział młodzieżowy, a w przyszłości być może też dziecięcy. Bardzo prężnie rozwinęła nam się poradnia zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży, która przyszpitalnie działa, zapewniając w tej chwili dostęp do czterech lekarzy specjalistów i kilkunastu psychologów, psychoterapeutów oraz terapeuty środowiskowego. Ta opieka środowiskowa wydaje nam się najważniejsza i dlatego też rozwijamy aktywnie model opieki środowiskowej o zespół leczenia środowiskowego, podobny do tego, który działa w Centrum Zdrowia Psychicznego dla osób dorosłych, które w naszym szpitalu rozwija się jako no, element pionierski, jeżeli chodzi o pilotażowy program Narodowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego. Zapotrzebowanie jest w związku z tym bardzo duże. Ja na co dzień jako lekarz pracujący z dziećmi i młodzieżą w poradni oraz w gabinecie widzę olbrzymie możliwości, jeżeli chodzi o stworzenie im dodatkowych miejsc do uzyskiwania pomocy i musimy też pamiętać o tym, że każde dziecko czy każdy nastolatek, który będzie prawidłowo zaopiekowany w warunkach ambulatoryjnych w momencie kryzysu zdrowia psychicznego, oznacza jedną osobę mniej, która będzie musiała trafić na hospitalizację całodobową, co też znacząco odciąża system opieki zdrowotnej w tym zakresie. Więc rozwijamy się aktywnie. Mamy możliwość w tej chwili realizowania szkoleń specjalizacyjnych dla lekarzy w dziedzinie psychiatrii dzieci i młodzieży. Ta liczba miejsc będzie w przyszłym roku jeszcze zwiększona, no i liczymy tutaj na wsparcie, jeżeli chodzi o organy województwa i samorządowe, że będą nas tym mocno wspierać.